Funny moto content, tego też nie było i tych kanałów strasznie narosło. I co jest ciekawe, że razem z contentem narosło też masę reklamodawców tego contentu tak naprawdę, czyli czy nie?
No właśnie, to jest inna historia, nie?
To jest jeszcze szeroki temat. Jest inna historia, bo modelki instagramowe zaczęły zarabiać tak naprawdę w 2014, 2015, wtedy weszło jakiś beauty, posmaruj sobie tym mordę, tym sobie a z tym sobie jeszcze lepiej zrobisz i fotki na Instagramie za 30 koła. A jak to było z moto?
Z moto jest bardzo skomplikowane, dlatego że ja w latach 16., owszem, pierwsze lokowania jakieś tam łapałem, natomiast nie było reklamodawców, bo nikt tego rynku nie śledził, dlatego że nie było kanałów, były 3 kanały i ludziom się w ogóle, reklamodawcom do dzisiaj wydawało, że jeszcze zeszły rok pamiętam, że YouTube to nie może działać, nie? Ale już tak 18, 19 firmy zaczęły wchodzić i widzieć, że to działa, więc ja byłem pierwszą osobą, która ściągała reklamodawców, to ja pisałem do reklamodawców, wiesz, to dzisiaj jakby zbudowałem...
Ty sam zacząłeś ściągać reklamodawców na ten rynek?
Tak.
Sam do nich pisać.
Tak.
Przez management, czy ty osobiście sobie pisałeś?
Nie, no ja osobiście tam management sieci partnerskich to wiesz, się nadawał do pchania karuzeli głową, nie? To wiesz, ja kiedyś...
Ja tylko tutaj z jaskiniowcom wytłumaczę, sieć partnerska to jest ta sieć, dużo się mówi o sieciach partnerskich parę lat temu, czyli po prostu to są takie twory, które zaopiekujemy się wszystkimi twórcami, mamy w naszej sieci Abstrachuje, jak chcesz być jak Abstrachuje, musisz dołączyć do naszej sieci, podpisać super umowę, oddawać nam 20% przychodów, a my za to zrobimy kompletnie nic.
<laughs> Tak, najlepiej podsumowane początki moich sieci partnerskich, bo dzisiaj to też jest zupełnie inaczej. Słuchaj, ja od właściciela drugiej sieci partnerskiej, nie będę zresztą mówił, czy tam to była trzecia, czy czwarta, ja od typa usłyszałem na finał, jak już wyjeżdżałem z sieci, że rozmowa moja z nim to była subiektywna, a wiesz, to co jest na papierze, to jest jakoś tak, że wiesz, że dało jednoznacznie do zrozumienia, że tak to naobiecywał, bo wiedział, że gówno da, a umowa to jest umowa, nie? Więc myślałem, że wiesz, durniowi w blachę w ryj strzelę, nie? Bo ja mnie też po prostu nosi czasami. Dzisiaj jestem w sieci partnerskiej, gdzie jesteśmy bardzo fajni i naprawdę, powiem ci, pierwsza sieć, która krosy mi przynosiła.
Musisz uważać na słowa, bo to się da sprawdzić, wiesz.
No słuchaj, no patrząc na to, że na przykład, nie wiem, dziesiątki lokowań rocznie sobie sam załatwiam, czy mam stałe współpracę miesięczne.
Ale koszą ci pewnie część siana, no muszą kosić swoje, nie?
Nie.
Nie?
My jesteśmy dogadani na bardzo...
Bo wiesz, to masz pewnie NDA, nie możemy wystrzelać takich informacji jakich.
Nie, jakby wiesz, ja nie jestem z niczym związany tutaj, jakby bardzo lubię przede wszystkim właściciele Get Hero i tutaj trzeba o nich powiedzieć. No my się też spotykamy prywatnie, trzymamy się prywatnie. Jakby to się z biznesu skumplowało się. Dużo rzeczy ja dałem, pokazując motoryzacyjny rynek, jak wygląda im dookoła. Dużo rzeczy załatwiamy, dużo rzeczy sobie pomagamy. Ja niczym nie jestem związany. Jakby jest umowa między nami, okej. Natomiast nie ma żadnej wyłączności, wiesz. Ale mi się nie pali. Tam naprawdę nikt mnie nie okłamał i nikt mi nic złego nie zrobił. Wiem, że brzmi to jak jakaś jebana reklama, natomiast prawda jest taka, że tak właśnie jest.
Dostarczają deale.
No i właśnie dostarczają deale, to jest ciekawe.
To jest najważniejsze.
Fakt, że to jest 5% tego, co ja sam załatwiam, ale no to jest 5%, a nie 0.
No tak.
No, nauczyliście się trochę, znaczy, nauczyliśmy się dzisiaj trochę historii YouTube'a, jak to wyglądało. Do dzisiaj są te sieci partnerskie, no osobiście już wolę, no to jest mój przykład, wielu YouTuberów też, woli taki bezpośredni management, czyli ma się menadżera, tak, i ten menadżer załatwia deale, a nie jest taka sieć partnerska, która zatrudnia 100 osób, z czego 90 nic nie robi, biega i podaje kawę, a reszta ciągnie pieniądze.
Mhm.
I tak to mniej więcej wygląda, no to są takie,
Ale jak już tu jesteśmy, to jeszcze powiedzmy, że to nie jest tak, że sieć ci przynosi, tylko domy, oni mają swoje kontakty i wiesz, domy, jakby reklamodawca chce znaleźć youtubera, to znajduje pierw sieć. Więc często jest tak, że to tak, wiesz, różnie, nie?
No tak. To też jest straszne. W ogóle wjechaliśmy na temat marketingu, ale to jest w sumie ciekawy temat dla widzów nawet do zajawienia. Ale ten świat jest strasznie dziwny, bo wiesz, widzom się wydaje, że o, masz zdjęcie z Coca-Colą, no to koleś od Coca-Coli do ciebie napisał, dał ci teczkę z 200 tysiącami złotych, ty wziąłeś tą teczkę i zrobiłeś sobie zdjęcie. Nie, no to wygląda tak, że jest jakiś dom mediowy, dom reklamowy, to przychodzi przez kolejne 15-20 osób, każdy bierze z tego jakąś część, a na końcu tam do youtubera tak masz, tam zostało jeszcze trochę, weź se to, co tam z tego tortu.
No widzisz, dlatego w moim świecie to działa inaczej, bo ja działam bezpośrednio z markami, bez żadnych agencji. Generalnie to jest tak, że wiesz, napisałem, Allegro kiedyś do mnie napisało, bezpośrednio się dogadaliśmy, żyjemy ze sobą 4, 5, 4 lata tak naprawdę z jednym reklamodawcą. Kiedyś z Bridgestone'em, dzisiaj z Pirelli, potem jeszcze zostałych, to teraz jest Neo, już trzeci rok idziemy razem. Bardzo, bardzo dużo.
Na biznesy jeszcze możemy wejść. Możemy wejść teraz w sumie, pogadać trochę o biznesach.
Znaczy, ja jestem, wiesz, otwarty.
Trochę ich masz.
No mam teraz drugi rok z Mubi, które tak męczyło wszystkich, bo to była agresja.
Mubi to była te ubezpieczenia.
Porównywarka, tak.
Ja widziałem na paru kanałach tych, oni tak zalali rynek dosłownie.
Bardzo fajnie i wiesz, mi się to podoba w momencie, kiedy... Czemu ja to biorę na przykład, bo...
Może wytłumaczmy widzom, co to jest w ogóle. Znaczy pewnie wiedzą, no bo to się wszędzie.
Nie no, Mubi to na pewno każdy widział, czyli porównywarka ubezpieczeń OC, ACOC. Fajne jest to, że faktycznie masz tam korzyści. Jeżeli jest korzyść do wzięcia, to ekstra, nie?
Dla mnie to jest porównywalny deal, co robi Letyshops trochę.
No też ich robię czasami.
<laughs> Tak?
<laughs> Tak.
Ale to już cały YouTube wskoczyli skubani.
No, robiąc czwarte okrążenie, a Mubi nie, Mubi jeszcze ten rok będzie dość agresywnie działać i na tym to polega. Tylko wiesz, u mnie jest tak podzielone. Chcesz, to idziesz do końca odcinka, na końcu odcinka po podsumowaniu jest lokowanie, nie ma tego przed. No ja sobie nie wyobrażam zaczynać odcinek pieprząc, wiesz, no i ma każdy swój styl. I to jest tak, mówię, Mubi, no mam chyba 10 czy 11 takich reklamodawców i to jest najgorsze, skoordynować to wszystko. Od tego roku jeszcze...
Dobra, 10 czy 11 reklamodawców naraz masz teraz na stałej współpracy.
No.
Żartujesz. Dobra, jakieś Allegro, jakieś Mubi, jakieś części, jakieś narzędzia.
A?
Dobra, strzelam dalej.
Oleje?
Opony na pewno jakieś.
No.
Opony muszą być, wulkanizacja.
No są opony, są oleje.
Są opony, są oleje, co jeszcze może być?
Płyny do chłodnic będą.
Płyny do chłodnic? Naprawdę lokujesz na kanale płyny do chłodnic?
I to są pewnie lepsze pieniądze niż taki typowy deal dla przeciętnego youtubera. 10 lokowań w odcinku. Tak?
No miałem, ale to...
10 lokowań w jednym odcinku. YouTuberki beauty tyle nie robią.
Dobra, ale...
Nie robią tyle youtuberki beauty. Wiesz, ja myślałem, że...
Ale to generalnie, wiesz...
To ty może nagraj ulubieńców miesiąca. Dzisiaj mój ulubiony olej.
Tak nie robię właśnie, wiesz, to jest najlepsze.
<laughs> Powinieneś robić ulubieńcy grudnia i po prostu tu mam olej, pokażę wam jeszcze nowy pasek rozrządu. <laughs>
Dobra, generalizując, bo śmiechom nie będzie końca, chodzi o to, że
No powiedz nam trochę o tym. 10 lokowań. Ja pierdolę.
<laughs> 11. Pierdolę się.
I każde pewnie za dwie dychy minimum.
Nie.
Więcej!
Nie powiem.
Dobra, przepraszam. Nie możesz powiedzieć, ale ja mogę strzelać. To, że ty nie musisz nic mówić mi.
Nie, to mniejsze są kwoty, spokojnie, przy takich dużych. Poza tym mówimy o lokowaniach, rozróżnimy dwa lokowania, które ja robię. Czyli mamy lokowania pasywne i aktywne. O lokowaniach, których mówię, to są lokowania pasywne, nieaktywne. Nie ma, że mega się terroryzujesz na tym produkcie, tak?
Nie no tak, leży sobie, narzędzia sobie leżą z tyłu, tak?
Używasz, no tak, przecież ja co odcinek nie mówię, że Neo jest super marką narzędziową i tak dalej, ale używam Neo, robię, widz koduje to.
No na przykład.
To jest wizerunek marki, budowanie wizerunku marki. Lokowania aktywne. No dobra, raz strzeliłem 4 w jednym, ale to są dużo droższe usługi i to jest, wiesz, kiedy przychodzi na przykład reklamodawca typu HelpFind, czyli firma, która pomaga nam, z którą znowu na ten rok, na cały rok jestem już spięty, w pozyskiwaniu odszkodowań po jakimś tam czasie, że za ciebie po prostu biorą, no to też trzeba przeanalizować, czy warto widzowi to pokazać, czy to jest, wiesz, żeby się nie wyłożyć potem. No jeżeli tak jest to z korzyścią dla widza, no to to robię w tym momencie i wiesz, powstaje pod to zbudowany odcinek. I za to można sobie żądać 40-50 tysięcy za zbudowanie jednego odcinka, bo robisz to pod kogoś, a jeżeli dokoptowujesz, to są kwoty tam powiedzmy 1/4 tego, nie?
No tak, no bo to dostajesz stawkę pasywną co miesiąc na przykład, nie?
No, ale zdarzyło mi się w jednym odcinku strzelić 4 aktywne.
Też